Skrzela, jak, jak w Mustangu w ogóle.
Mercedes S pięćset sześćdziesiąt Coupe zakupiony na niemieckim portalu.
Witamy Was w kolejnym tygodniu. Fantastyczne, piękne słońce, ale to nie u nas, tylko kilkaset kilometrów dalej. Ostatnio słoneczko, plus trzydzieści stopni albo trzydzieści pięć. Teraz deszcz, taka typowa polska pogoda, ale rzadka dosyć.
No cóż, zaczynamy najlepszy okres. Najpierw będzie jesień, będziemy mieli cały czas deszcz, zaraz będzie zima i będziemy marznąć na transportach, będzie fajnie. Czekamy na to. Ale żeby się rozgrzać, zacznijmy od Hyundai'a Tucsona. Wersja oczywiście dwulitrowa z napędem na cztery koła. Auto w Stanach, jak wiecie, zazwyczaj są w skrzyniach automatycznych i to również jest korzyść zakupu takiego Tucsona właśnie ze Stanów, ponieważ większość Tucsonów na rynku europejskim jednak jeszcze jest ze skrzyniami manualnymi. Auto bardzo fajne, no dawaj, pokaż nam środeczek. Skóra, no nie ma to tamto i airbagi całe, to co misiaczki lubią najbardziej.
Skórka, nie ma żartów. I nagłośnienie Infinity. To można popłynąć.
No, nie, no, no słuchaj, no nie, nie ma biedy, nie ma biedy.
Ale jest za to szkoda, bo mówmy o szkodzie. Prawe, prawe przednie koło, błotnik, zderzak.
Jest kukuła.
Co ciekawe, maska nawet się ostała, nie jest dotknięta, ale dotknięte zostały drzwi, na szczęście tylko przednie, ponieważ tylne są na swoim miejscu, więc na pewno błotnik z pewnością będzie trzeba również tak.
Zgadza się. Fartuszek pewnie będzie delikatnie naruszony, ale de facto są to szkody drobne i jest to szkoda tania w naprawie. Widzicie, że nawet zderzak mamy cały, lampę mamy całą, maskę mamy całą. Także naprawdę tych...
Gdybyś mógł oszacować na przykład, bo często w komentarzach się pytają osoby, ile to może kosztować. Jakby trudność jest taka, że zawsze można składać na nowych częściach, na częściach używanych i to już są duże rozbieżności finansowe. Często naprawę wykonuje artysta, malarz, blacharz, akrobata albo autoryzowany serwis obsługi, więc mamy kolejne rozbieżności, części nowe, używane, e, artysta i A S O, więc <laughs> jakby to można kombinować, albo na przykład szwagier Patryka.
Zgadza się. No powiedzmy.
Pozdrawiamy.
<laughs> Właśnie dlatego nie wyceniamy napraw, ponieważ jeżeli naprawa jest robiona u nas, jest ona tylko i wyłącznie w autoryzowanych warsztatach, a z kolei powodowałoby to dużą rozbieżność cenową. Także nie chcemy wyceniać tych napraw. Zresztą nie sposób też nam sam rynek części weryfikować na bieżąco, bo rynek części jest na tyle zmienny, że dziś jedna część będzie kosztowała siedemset złotych, a za tydzień może kosztować półtorej tysiąca, więc te rozbieżności byłyby naprawdę nieaktualne.
Za tydzień może nie, ale za rok. No to tak jak na przykład...
Nie, na, w używkach uwierz mi, że, że w ciągu tygodnia potrafią być takie, takie rozbieżności, że dramat.
Tak, jest dynamicznie.
Jedno jest pewne, że to po prostu się opłaca, bo tak jak ten Tucson kosztował raptem czterdzieści cztery tysiące złotych pod dom, a z fajnych rzeczy ma jeszcze niski przebieg, ponieważ mamy tutaj pięćdziesiąt tysięcy mil przebiegu.
No i zobaczcie poduchy całe. To jest najważniejsze, bo każdy pyta i poduchy faktycznie są na swoim miejscu. Zdecydowanie. To co, pędźmy dalej do Forda.
Dokładnie tak. Chodźmy dalej do tego, co lubimy najbardziej, czyli pick-upy. W tym przypadku Ford F sto pięćdziesiąt z dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli taka bryła Może nie taka jakaś bardzo e, charakterystyczna amerykańska stara, e, ale taka już żwawa, że tak powiem, i taka już wchodząca pod Youngtimera. To auto ma zresztą trzydzieści dwa lata już, także, e, także klasyfikuje się do zwolnienia z akcyzy, klasyfikuje się do zwolnienia z cła. No i auto bardzo charakterystyczne i zobaczmy te dywany w środku, oczywiście z e, wajcha do zmiany biegów przy kierownicy. Takie auta kupujemy zazwyczaj całe jeżdżące, tak jak zresztą w tym przypadku, ponieważ one po prostu nie mają większych wartości w Ameryce, a jednak zakup części później do takiego samochodu jest już dość drogi.
A przy okazji, ja nadmienię, tylko jesteśmy w kapturach, zobaczcie jak leje. Dlatego mamy kaptury, jak jechałem tutaj to padało, jak przyjechałem na miejsce to leje, ale stwierdziliśmy, że nagrywamy, będziemy dzielni. No ale właśnie, wytłumacz proszę, po co się kupuje takie auta, bo nie będziesz...
Słuchaj, takie auta kupuje się głównie po to, że jednak jest to dla nas taki trochę synonim Ameryki, takiej... Jednak jak widzimy takiego starego pick-upa, to mamy takie, o, fajne, nie? E, I lubimy takie samochody po prostu mieć w garażu. Wiadomo, że nie będzie to auto na co dzień, będzie to auto, które po prostu będzie służyło nam gdzieś tam do, przejazd, do przejażdżek. E, Ponadto jest to auto, do którego jak będziemy chcieli, to coś bez problemu zapakujemy sobie na pakę, więc możemy sobie go użyć również użytkowo. E, Mamy oczywiście V osiem zazwyczaj w tych samochodach, czasami V sześć, ale tak jak w tym przypadku V osiem, więc również w momencie, gdy odpalamy ten samochód, no to na naszej buzi pojawia się delikatny e, uśmiech. No i po prostu jest to auto, które fajnie jest mieć w garażu. Ja zresztą sam mam e, starego Rama e, i po prostu uwielbiam te samochody. Oczywiście nie użytkuję się tego, ale fajnie jest to e, mieć. Chodźmy z drugą, drugą stronę, również pokażemy, że tutaj tej szkody, tak jak wspomniałem wcześniej, po prostu nie ma.
No i cena, przypomnijmy, dwadzieścia trzy tysiące złotych pod dom, nie? Jakby w Polsce co kupimy za to?
Dokładnie tak. No i to jest kolejny, kolejna, kolejna fajna sprawa w, w tego typu autach.
Tu mam problem.
Zresztą kiedyś pokazywaliśmy Wam nawet właśnie hmm? mojego Rama, który został kupiony za dwanaście tysięcy złotych pod dom. Także takie okazy można naprawdę mega, mega tanio kupić i cieszyć się czymś, co jest po prostu wyjątkowe. I takie auto ma, ma duszę, no.
W rozsądnej kasie. Bardzo. Bardzo rozsądnej kasie.
Dokładnie tak.
Przechodzimy do następnego, Ancymonka.
Tak, jeżeli jesteśmy przy rozsądnej kasie, to również jest naprawdę fajny przykład takiego samochodu. Jest to Toyota G R osiemdziesiąt sześć.
Wiemy, że w Polsce było tylko pięćdziesiąt sztuk, sorry, że ci się wetnę, więc ciężko jest kupić to auto, zwłaszcza że ceny rosną dosłownie z tygodnia na tydzień, to co mówiłeś na temat pojazdów. I Toyota G R osiemdziesiąt sześć jest mega hypowanym samochodem z racji tego, że ich nie ma. Więc jedyne źródło dostępu tych samochodów to Stany Zjednoczone. I co ciekawe, w Polsce ten samochód kosztował około stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Ten został kupiony za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście ma szkodę, ale ma też mały przebieg, dwadzieścia pięć tysięcy mil. I teraz zobaczcie, co się dzieje w środku. Tak, ma poduchę wystrzeloną, ale na szczęście deska jest cała i kurtyny też są całe. Co ciekawe, mm, No to świeży wóz, nie? I tam kilka drobnych elementów wygląda inaczej. Właściciel też już tuningowo, zobaczcie jak skrzela, jak, jak w Mustangu w ogóle. tysiąc pięćset koni mechanicznych, ducktail. Bardzo ładny, bardzo ładny. Aż bym sam chciał takiego mieć.
No, podkreślający troszeczkę tą e, sylwetkę. E, a właśnie to jest najpiękniejsze w, w tych Toyotach, że one są takie, takie zadziorne, agresywne, e, no i genialnie się prowadzą, bo zresztą sam Adam jest użytkownikiem e, Subaru B R Z, czyli bliźniaka Toyoty G T osiemdziesiąt sześć. E, i są to samochody, które są takim starym wyznacznikiem motoryzacji. Te auta zazwyczaj kupujemy w skrzyniach manualnych, tak zresztą jest też w tym przypadku, no bo to auto ma dawać po prostu fun. To nie jest zabijaka, do jakich jesteśmy dzisiaj przyzwyczajeni, który ma pięćset sześćset koni, jak to przystało na auto sportowe. Tutaj mamy raptem dwieście pięćdziesiąt koni.
dwieście trzydzieści cztery, panie szanowny, to wejdę ci w słowo.
No.
E, jeszcze zanim szkodę, no to przeskoczyliście, bo ja się skupiłem na tylnych oponach i auto jest na nowych, yy, znaczy nowych, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jest raz, na Michelin Pilot Sport cztery, czyli nominalna opona, jaka była zakładana i auto nie ma zjaranych gum, tak jak na przykład niektóre znajome modele, yy, więc faktycznie pod tym względem jest to, że nie był tyrany.
O.
No ale spotkał się najprawdopodobniej z ciężarówką, to był pocałunek. Zwróćmy uwagę, bardzo ciekawa szkoda, bo pas nie wygląda na zmasakrowany, ale ta górna część no już niestety otrzymała gonga.
No tak, górny pas oberwał, ale w dalszym ciągu yy, zobaczcie, nawet chłodnice mamy całe.
No, troszkę odkształcone, ale...
Troszeczkę, ale całe, trzymają wodę, także i to auto zjechało samo. Eee, także naprawdę szkoda, pomimo tego, że wygląda źle, nie jest straszna, e, nie jest droga w naprawie, bo te Toyotki naprawdę przyjemnie się naprawia e, i uważam, że był to naprawdę fajny zakup.
A jeszcze jedno, zwróćcie uwagę, że tutaj rozporki też nie są ponaruszane, więc to jest jeden z czynników świadczący o tym, że nie było aż tak bardzo źle i że kopuły są na swoim miejscu. Mm, no i kilka takich smaczków tuningowych jest. Czy tutaj osłona kolektora, czy nakrętka na pompę hamulcową, czy jakiś low glow?
Amerykański tuning.
Lightning use the road on... Cokolwiek to jest. Nie wiem, ale zobaczcie, nawet ktoś tutaj zamontował mocowanie akumulatora takie lżejsze, tuningowe. Mają ludzie fantazję, no ale cóż. Mm,
Wiesz co, low glow to wydaje mi się, że to może mieć neony znowu. <laughs>
No. Podłużnice są całe.
No raczej, słuchaj, no delikatna szkoda, tak jak mówiłem, także podłużnice calutkie, nietknięte, eleganckie. Fiku miku.
neonów nie widzę.
Mhm, to dobrze.
To dobrze, nie lubimy neon.
No i fabryczne obręcze. Tutaj przyjechana tak delikatnie, ale to nie jest straszne. Co ciekawe,
Raz, że to można naprawić, a dwa, jeżeli nie, to jest to idealny pretekst, żeby założyć ładne koła.
zgadza się. I co ciekawe, te obręcze nie były kute w standardzie. Dobra, pędźmy dalej. A dalej?
Chodźmy dalej oczywiście. A teraz część transportu dość nietypowa, ponieważ jest to Mercedes S pięćset sześćdziesiąt Coupe zakupiony na niemieckim portalu, a nie tak jak zazwyczaj w Stanach.
Jak to? Niemiec z Niemiec. Znaczy Mercedes z Niemiec, nie do wiary. Zaznaczmy ten dzień w kalendarzu. To chyba no, na palcach jednej ręki można policzyć te Mercedesy.
Nie, no aż tak to nie. Czasami kupujemy coś w Europie, ale umówmy się, tam rzadko zdarzają się fajne okazje, choć to jak najbardziej możemy do tego typu okazji zaliczyć, ponieważ mamy tutaj S pięćset sześćdziesiąt, więc wolno ssące, jak dobrze pamiętam, V osiem, może niekoniecznie wolno ssące, ale generalnie V osiem, cztery przecinek siedem litra, potężny motor. Auto delikatnie uszkodzone z przodu, jak widzicie, jak i również z tyłu. Możemy sobie od razu przejść do części tylniej.
Ale, ale poduszki są na swoim miejscu, patrzcie.
Tak, poduchy tutaj zostały, słuchaj.
A jednak nie patrzcie.
Szyba ci nie puści. Po tej stronie.
Szyba mi.
Prądu nie ma.
O!
Tutaj jest druga kukuła, proszę bardzo.
Patrz, klapa z włókna szklanego.
Tak.
Oła.
<laughs> Będzie drogo. Jeżeli chodzi o zakup nowej klapy, jak znam ceny Mercedesa, to nowa klapa będzie droga, więc myślę, że wyleczymy tą w tym oto układzie. Bardzo ciekawy kolor, ponieważ taki ni to szary, ni to niebieski, taki jakiś taki inny troszeczkę. Chodźmy do środka, pokażemy Ci środek, dokładnie. Proszę bardzo, auto ma swój prąd. Jak widzicie, wszystkie airbagi są na swoim miejscu, co również potwierdza nam fakt, że auto było bardzo delikatnie uszkodzone. Najprawdopodobniej była to po prostu szkoda w ruchu drogowym, gdzie jedno auto wjechało nam delikatnie w pupkę, a drugie a przesunęło nam S-klasę i S-klasa delikatnie smokła się przodkiem. To co najważniejsze, cena zakupowa.
Cena! sto siedemdziesiąt tysięcy złotych pod dom.
Tak, dokładnie tak. Auto, tak jak na powiedzmy amerykańskie standardy przystało, było sprzedawane na podstawie faktury V A T marża, e, czyli nie możemy sobie go e, wciągnąć w koszta i odliczyć pełnego V A T u. Choć w Stanach jest, powiedziałem o amerykańskich standardach, ponieważ zazwyczaj odprawiamy się na osobę prywatną, a jeżeli kupujemy auto w Stanach, takie auto zawsze możemy rozliczyć, jeżeli chodzi o podatek V A T i odprawić je na firmę, mając przy tym fakturę pełną VAT-owską. Tutaj w Zakup, przy zakupach w Unii Europejskiej mamy różne formy sprzedaży. Ten akurat został kupiony na podstawie faktury V A T marża. Jest to dość istotne dla niektórych, więc zawsze o tym e, wspominam. Chodźmy dalej. Wasz ulubieniec Audi A trzy dwa zero Turbo Quattro.
Tak, ulubieniec, jeżeli chodzi o import pojazdów ze Stanów Zjednoczonych, nasz hit, a w tym transporcie są dwa takie samochody i ten jest za trzydzieści pięć tysięcy.
Nie, ten jest za czterdzieści, Adasiu, ponieważ ten ma genialny przebieg trzydziestu trzech tysięcy e, mil.
czterdzieści.
Jak widzicie, niegroźna szkoda, choć na pierwszy rzut oka wygląda, jakby tutaj naprawdę to poszło głęboko.
I czekaj, czekaj, ty mówisz niegroźna szkoda i zaraz komentarze. O Jezu, błotnik! O Jezu, fartuch! Chodź, pokażmy fartuch, że jest uszkodzony. Fartuch, tu też jest delikatnie wgnieciony. O Matko Boska, tu zderzak, znaczy zderzak tam, lusterko tu. E, I tu szkło wypadło, Boże, szkło, dokupienie. Wiesz, ile kosztuje szkło lusterka do Audi A trzy dwa zero Turbo Quattro? No patrz, pęknięte, ogrzewane, Jezu, tanio nie będzie, a tu kable, więc ogrzewane, mój Boże. Nie będzie drogo, bo to jest Audi A trzy dwa zero Turbo Quattro, a jeżeli chcecie drogie auta, to tam stoi Mercedes. Albo na przykład Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S. To są drogie auta, więc tu nie będzie drogo, a skala, że tak powiem, bywa różna. Mm, no, można się pozytywnie zdziwić. W każdym razie to jest auto, do którego są części, które da się łatwo i prosto naprawić i nie jest to tak czasem trudne, jak wam się wydaje.
Dokładnie tak, do A trójeczek na szczęście jest masa części na rynku i używanych, i nowych, i te części są mega tanie, dzięki czemu te auto po prostu mega tanio się składa. Eee, I możemy się cieszyć.
A jeszcze jedna fajna kwestia, sorry, bo ci się wcinam po raz drugi. Zwróćcie uwagę, nawet przez szybkę są poduchy na swoim miejscu. No i co? I taka magia. Taka magia po prostu.
Taka ma magia. A jeżeli jesteśmy przy ma magii, chodźmy do Mazdy C X trzy e, w genialnym czerwonym kolorze. E, I to, co warte tutaj e, uwagi, to jest to już końcówka Mazdy C X trzy, ponieważ później C X trzy zamieniła się w C X trzydzieści. E, Dla niektórych na szczęście, dla nas w Polsce na nieszczęście Mazda C X trzydzieści ma już silnik dwa i pół litrowy, który jest genialnym motorem, ale niestety mamy wówczas już dużą akcyzę, a w Mazdzie C X trzy mamy jeszcze dwulitróweczkę, więc akcyzę trzy i jeden procent i te auta wychodzą znacznie, znacznie taniej na gotowo, ponieważ w C X trzydzieści musimy liczyć między pięć a siedem tysięcy na samą akcyzę.
No i porozmawiajmy o ciemnej stronie, bo wiemy, że poduszki są całe i auto nie jest uszkodzone, ale to jest dosyć ciekawe. Co tu się mogło wydarzyć?
Co tu się mogło wydarzyć, Adasiu? No tutaj się mogło wydarzyć, nie wiem, co tu się mogło wydarzyć.
No, powiem ci, jakby, <laughs> wiesz, e, jakby grindował, tak, to się tak nazywa, na deskorolce i trochę poślizg nie poszedł tam w stronę, bo tu ewidentnie wygląda, że coś przez niego się obkręciło, a później przesunęło.
Eee,
Mm, jak do tego doszło, nie wiem.
Mogło być i tak, no.
Moi drodzy, najważniejsze jest to, że auto ma przebieg dwudziestu trzech tysięcy mil. Kupione za pięćdziesiąt tysięcy złotych pod dom, więc mimo tego, że szkody są takie dosyć ciekawe, można powiedzieć, i niestandardowe, i do tej pory nie wiem, co tam się wydarzyło, nie zmienia to jednak faktu, że poduchy są na swoim miejscu. Mamy kilka elementów blacharskich do wymiany, no ale cóż, jak to mówią, takie życie. Może on gdzieś się, że tak powiem, wślizgnął. Zobaczcie, takie poprzeczne ślady. No, ciekawe, dosyć. Nie powiem. No dobra, pędźmy dalej. Zapraszamy do środka. Zwróć uwagę, jaka piękna, jasna tapicerka, albo nie piękna, to zależy od gustu. I nawet nie ma wytartych przycisków. Szok.
No i ma nawet duży ekran, słuchaj.
Zgadza się.
Nie no, tutaj e, autko naprawdę zadbane. Kupione znacznie drożej niżeli obecnie kupo-, kupowane Mercedesy C L A, ale jest to wersja poliftowa i jak na standardy cen, e, tych samochodów u nas w Europie, to naprawdę ta cena i tak jest dobra, e, ponieważ mówimy tutaj o sześćdziesięciu tysiącach złotych pod dom.
No właśnie.
Auto niegroźnie uszkodzone z przodu. Chodźmy do kukuły.
No właśnie, zwykle ceny tych modeli kształtują się od trzydziestu kilku do czterdziestu tysięcy, ale faktycznie są to przedlifty i zazwyczaj noszą...
Tak. E, Polifta też możemy kupić za czterdzieści czterdzieści pięć tysięcy bez problemu.
No ale szkoda większa, nie?
Nawet nie. E, był taki okres, e, ostatnio półtorej roczny, że te Mercedes C L A naprawdę mega drogo się sprzedawały.
Przebieg.
Aktualnie Mercedes C L A bardzo mocno spadł, e, z cenami na aukcjach i warto je kupować, e, ponownie, ponieważ jest to genialne auto, auto o, e, nietypowej stylistyce, które naprawdę na ulicach nam się wyróżni. E, oferuje ono szereg udogodnień. E, w Stanach zresztą mamy zawsze to auto naprawdę fajnie doposażone. Auta występują w wersjach z napędem na cztery koła bądź w wersjach napę-, z napędem na sam przód. E, I obie wersje są dostępne na rynku amerykańskim, a to, co nie jest dostępne na rynku amerykańskim, to słabe jednostki, e, silnikowe, ponieważ w Stanach mamy tylko i wyłącznie C L A o oznaczeniu modelowym dwieście pięćdziesiąt, czyli najmocniejszą cywilną benzynę. Później mamy wersję A M G, e, czyli C L A czterdzieści pięć, jeżeli chodzi o tą generację, oraz C L A, jak i, e, Mercedesa A-klasę nowej generacji w oznaczeniach trzydzieści pięć, jak i czterdzieści pięć.
Bez A M G.
Chodźmy dalej.
No właśnie, a jeszcze no szkoda, widzicie, no lampa, zderzak, maska, błotnik i tak dalej.
No szkoda, delikatna kukuła, proszę bardzo. Nic wielkiego się tu nie stało. Pas mamy cały, chłodnice całe.
Pacyfika?
Audi A trzy.
Audi A trzy jest nasz...
I tutaj jest Audi A trzy po, po mocnym tuningu, słuchaj.
O!
Tutaj tuning, tuning, tutaj się dzieje. Widzisz carbon fi-, carbon fiber na lusterku.
Nie.
Ja Wam zaraz pokażę pod maską, co tutaj się dzieje, bo tutaj to jest carbon fiber bardzo mocno.
Ach, jest.
Eee, idziemy, otworzymy maseczkę, bo musimy pokazać carbon fiber.
I poduchy ma całe.
Tak, poduchy są całe, bo szkoda jest w tył. W środku również jest masa.
<coughs> Sorry. Au!
O kurczę, jakie rury karbonowe.
Tak, no słuchaj, tutaj, e, tutaj jeszcze były takie nakładki e, z hydrografiką, e, ale je już właściciel wziął do poprawek, ponieważ no, hydrografika niesie za sobą to, że, że ta hydrografika to jednak widać, że hydrografika. E, I tutaj były takie a la carbon fiber e, nakładeczki e, z hydrografiki.
Zgadza się.
Tutaj widzimy e, dolocik karbonowy, piękny.
Dolot, piękny. I zobacz, nawet C N C, tutaj łapa, żeby mniejsza masa była.
E, no tutaj powiem Ci, że dzieje się, jeżeli chodzi o tuningi. E, turbosprężarkę również na pewno mamy tutaj zmodyfikowaną. E, mamy w środku e, nawet wyświetlacz do boostu w, zamontowany w kratce. E, mamy akcesoryjną felgę. E, mamy
Zobacz, Piotrze, poduchy na swoim miejscu, wszystko na swoim miejscu. No i cena, nie? trzydzieści pod dom.
trzydzieści pięć tysięcy złotych pod dom. E, szkoda w tył.
Szkoda, dopłyńmy.
No mamy tutaj do wymiany poszycie oczywiście, e, ale również nie jest to nic strasznego. A auto naprawdę ma szereg kosztownych modyfikacji, zresztą nie byle jakiej firmy, ponieważ jest tutaj tuning firmy A P R, co podkreśla nam również emblemat z tyłu.
O, tu.
Jest to rzekomo Stage dwa, także no działo się, działo się.
Stage dwa. Nie ma żartów, tu też karbon, ale pozasłaniane, żeby...
No, będziemy tutaj mieli grubo powyżej trzystu koni, także to auto naprawdę będzie jeździć, ma zresztą zmodyfikowany układ wydechowy, e, także no, w momencie, gdy je odpaliliśmy, pokazało, że nie jest to jakieś tam podstawowe Audi A trzy, tylko A trójeczka z charakterem.
A.
<laughs> Tak jest, chodźmy dalej.
Szybciej wściekli. Moi drodzy, Chrysler Pacifica za sześćdziesiąt tysięcy złotych pod dom. W ogóle Pacifica to jest hit obecnej sprzedaży, jeżeli chodzi o auta z Ameryki, auta rodzinne. Tutaj szkoda w prawy przód. Zwróćcie uwagę, maska, błotnik, lampa, a także dolna część. Wbrew pozorom jest dużo elementów ściągniętych. No fakt faktem ten dół troszkę straszy. Niemniej właściciel powiedział, że sobie z tym jak najbardziej poradzi. Ważne jest to, że zobaczcie, wnętrze jest kompletne, całe, nie jest uszkodzone. Nie ma również otwartych poduszek powietrznych, a ten samochód oferuje kosmiczną ilość przestrzeni. To nie wszystko. Nie wiem, czy mamy prąd? Mamy prąd.
No i zobacz, jaka tu jest fajna kolorystyka, taka czar, cza, czarno-biała, dokładnie.
Zgadza się. Black and white. Albo czarno-kremowa. I faktycznie auto jest bardzo duże, trzy rzędy siedzeń. I co jest ciekawe, auto jest ośmioosobowe, także jeżeli macie dużą rodzinę, to możecie być szczęśliwi, gdyż możecie podróżować wszyscy razem. No w ogóle olbrzym.
Tak, no i jest to generalnie bardzo wygodne, że mamy tutaj auto siedmiu czy ośmioosobowe z drzwiami u boku, które są przesuwane, a nie otwierane jak, jak standardowo. To daje duży komfort na parkingach, to jest bardzo wygodne dla dzieci, także naprawdę to się spisuje. Ponadto mamy oczywiście jednostkę silnikową trzy sześć V sześć, która idealnie nadaje się do instalacji gazowych i możemy tymi autami jeździć za pół darmo.
Fotele z tyłu są e, chowane do miejsc w podłodze, e, przez co bez problemów w ciągu dwóch trzech minutek bez wyciągania foteli możemy mieć potężną przestrzeń ładunkową i po prostu coś sobie poprzewozić.
Tak. Także jeżeli zastanawiacie się nad ciekawym amerykańskim, dużym, rodzinnym suwem, to jest ku temu idealne, idealna okazja. Oczywiście to auto już jest sprzedane pod klienta, ale gdybyście szukali ciekawych rozwiązań ze Stanów, no to jak najbardziej Chrysler z Pacifica Was tutaj może uszczęśliwić.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, gdybyście szukali pojazdów z U S A, no to wiecie jak najbardziej gdzie uderzyć. Dzisiaj w deszczowej pogodzie żegnałem się z Wami Patryk oraz Adam, czyli ja.
<laughs> A to ja to miałem powiedzieć, przepraszam, ja nie jestem aż tak zaznajomiony, wiecie, w standardy.
To tak, no spoko, luzik. To tak, chciałem takie, wiecie, drobne.
<laughs>
Dziękujemy Wam pięknie i do zobaczenia. Oby w bardziej suchych warunkach.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.